Cześć! Dziś jest odcinek bardziej na mój Dzień Dziecka. Jestem właśnie na balkonie. Tam są auta, parking, no. I jedziemy teraz do McDonalda na śniadanko. Zjem sobie nuggetsiki. I Eddie też ma Dzień Dziecka, więc się naje karmę dziś. I później będzie taka kuleczka na filmach. A więc teraz idziemy szybko do auta. No i widzimy się w maku. Albo w aucie. A więc to zaraz.
Miała być esa. Zamiast Helki. Weszła Ewka. Który to poprzedni? Rośnie moment. Który się na
Zamówiłam sobie lody z McDonalda. No i spróbujcie ze mną. Zimne, jak to lody. I trochę kwaśne. Tutaj są takie kawałeczki kwasoty.
Z której strony chcesz sobie usiąść?
Polecam.
Już jesteśmy w domu. <clears throat> Eddie jak nowonarodzony był kąpany, a więc <clears throat> widzimy się w kolejnym odcinku jeszcze dzisiaj na szorcie. Jak dam jeszcze radę zrobić. Może będzie gdzieś obok wieczora, gdzieś o 16, jeśli teraz nie jest. A więc no. Bye! Klikajcie łapeczki w górę i subskrypcję. Zaufajcie mi. A więc bye!